Witajcie ponownie, tu Ewa z kanału Kreacje Dekoracje. Zapraszam Was na kolejny filmik z serii DIY. Tym razem pokażę Wam, jak wykorzystałam oponkę styropianową. Kupiłam ją coś za około kilka złotych w sklepie z artykułami kreatywnymi, ale oczywiście możemy ją dostać także na Allegro w wybranej przez nas średnicy. Do mojego projektu użyłam także podobrazia, lampek oraz dużej ilości perełek. Jeśli podoba Ci się efekt, jaki osiągnęłam, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Płótno malarskie. Ja mam o wymiarach 30 na 40 cm. Oponki styropianowe, średnica około 15 cm. Perełki, średnica 8 mm. Srebrne perełki na sznurku. Lampki, 10 światełek. Oczywiście klej na gorąco. Mały wkręt do zrobienia otworów oraz nóż do cięcia tapet. Chciałabym, żeby obręcz przylegała na płasko do płótna, także przekrajam ją na pół.
W końcu czas na perełki. Jak widzicie, ja je mam na żyłce. Wcześniej sobie je ponawlekałam, żeby ułatwić sobie pracę. Idzie to zdecydowanie szybciej niż miałabym naklejać perełkę po perełce. Na tym etapie pewnie zdążyliście zauważyć, że popełniłam błąd, bo zostawiłam obręcze w całości, zamiast zmienić je w takie literki C, jak w logo Chanel. No i tutaj będę po prostu naklejała i dopiero na samym końcu poprawię swoją pomyłkę. Także oglądajcie dalej. Tu już jak widać sytuacja opanowana. Z dwóch obręczy zrobiłam takie litery C. No po prostu na własne życzenie zrobiłam sobie więcej roboty.
Tych srebrnych perełek na sznurku będę potrzebowała 3 różne długości po 2 razy. W tej chwili wykonuję otwory, posłużyłam się do tego wkrętem. Otwory te będą mi potrzebne do umieszczenia w nich lampek. Żeby lampki nie wychodziły z otworów, to użyłam tu dodatkowo jeszcze kleju na gorąco. Ostatnia rzecz, czyli przyklejenie kilku perełek w tle logo. I tu już efekt końcowy. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba.